Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie. Kochani, ja zabieram Was w podróż do Wiednia i utwór, który znakomicie wszyscy znacie, Usta milczą, dusza śpiewa.
Wszystko mówi mi, że ty kochasz mnie.
Troszeczkę sercu wstyd, że bije w rytm i szumi krwi, i nie ma nic, jedynie ty.
Szanowni Państwo, w ramach realizacji zadania z programu Aktywni zorganizowaliśmy kilka koncertów. Koncert był w Buczkowicach w Gminnym Ośrodku Kultury, w Gilowicach w Gminnym Ośrodku Kultury, a podsumowaniem piękny koncert w Bielskim Centrum Kultury. Od lat organizujemy koncerty dla seniorów. Jesteśmy producentem koncertu Operetka z humorem. Koncert cieszy się ogromnym powodzeniem, bo przez tyle lat koncert obejrzało prawie 20 tysięcy seniorów. Łukasz Ratajczak i Michał Dziedzic zaśpiewają jeden z największych utworów na świecie, Wielka sława to żart, kuplety Warinkaja. Zapraszamy.
Rodowód mój spod znaku lwa, a w herbie moim wiatry dwa. Dziś sługa, jutro jaśnie pan, lecz duch przekony wciąż ten sam. Alchemik szczęścia fałszerz kart, polykacz ognia spryt gad, szarlatan i zapinacz wężów.
Przenosimy seniorów w zaczarowany świat operetki. Było to podsumowanie naszego zadania, bo realizowaliśmy też wycieczki szlakiem zabytków polskich. Mamy wspaniałą, profesjonalną grupę malarską, modelki seniorki z BB, także każdy mógł znaleźć coś interesującego dla siebie.
Pozostaje pewnie graj cyganie.
Zaczarowany świat operetki to przede wszystkim Strauss, Lehar, Emre Kalman, Księżniczka Czardasza, Wesoła Wdówka i tym razem seniorów bawili znakomici soliści Paulina Glinka, Justyna Dyla, Paulina Magaj-Szpak, soliści Michał Dziedzic, Łukasz Ratajczak i Łukasz Kostka. Grała pianistka Grażyna Griner, towarzyszył skrzypek Adam Zając.
Gdybym ja był pili bili bum, dibu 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 dejel pan, zbudowałbym ja dom najwyższy na świecie, w samym by sercu miasta stał, a słodołko by bez dźwięku było w domu tym.